Hej, z tej strony Francol. Mówiłem, że na dziesięć subów będę nagrywał albo z Błażejosem, albo z Mernowem, ale wy zagłosowaliście w mojej ankiecie, żebym nagrywał z Mernowem. Mernow, przywitaj się.
Cześć.
No, jak widzicie, znaczy jak słyszycie, Mernow jest ze mną. Tak jak obiecałem, gramy w Stumble Guys. Mernow, zrobiłeś już grupę?
Nie.
To rób.
Okej.
No, przepraszam, że tacy nieprzygotowani tutaj.
pięć osiem zero osiem siedem dwa. Ty jesteś nieprzygotowany.
Wiem. Dobra. Ogólnie Mernow, powiedz ty mi, czy ty umiesz jakieś triki?
Tak, potrafię.
A umiesz jakiś na wstępu?
Postępu? Czekaj. Hm, chyba tak.
No. Czyli będzie odcinek trochę z trikami. Jak będzie Block Dash, umiesz save'y?
Nie.
No, czyli widzi, jak, jak widzicie, Nubek gra z proplayerem. No.
Tak, bo ty jesteś słaby.
No wiem, że ja jestem słaby. Widzowie ci potwierdzą. Miałem jeden filmik już z Bumblebeesa i nie najlepiej.
Potwierdzam. Ja to tam cię nie oglądam.
Hmm. A ja cię oglądam, stąd pomysł, żeby z tobą grać w ogóle. Cieszę się, że mogę grać z takim fajnym youtuberem.
Tak bardzo. Ja, ja też jestem zaszczycony.
<laughs> Dzięki. Mówię o tobie, że jesteś fajny, ale masz mniej subskrypcji ode mnie.
Spokój grabarza.
<laughs>
Dobra, ja to przechodzę na sto procent.
Ja też to przejdę.
Ja już jestem przy mecie.
W ogóle nie wiem, czy widzowie wiecie, aczkolwiek chyba tylko ja nie wiedziałem, że jak gra się razem, to są bardzo duże szanse na boty.
Chodź, chodź tu do mnie, do palmy.
Ale to za późno, ja już oglądam bociki.
Palmę. O ty.
Hmm.
Dobra, to ja sobie poczekam w palmie.
To już idź, bo już idą.
Spokój grabarza, ja wszystko widzę.
Ty nic nie widzisz. Przeszedłeś?
Tak, dawno temu, przed wiekami.
Dobrze.
Był sobie Janusz z dwiema Grażynami. Proszę, wpadnijcie na mój kanał. Są tam nowe filmy.
Polecam go. Fakt, że nagrywał ostatnio tydzień temu, ale on tak sceptycznie nagrywa chyba.
Mi to tam się nie chce, więc wiesz, ja sobie gram moim ulubionym skinem.
No. No ja też.
Cristiano Ronaldo.
Siu.
<laughs> Bóg. Jak będziecie chcieli na bodajże dziesięć lajków, bo wiem, że to zrobicie, bo jest już nasz dziesiątka na kanale. Wiem, że to zrobicie. Na dziesięć lajków postaram się nagrać hmm. no, filmik Fortnite'a. O. Sądzisz, że to dobrze, Mernow, czy nie?
Tak, bardzo. Tylko że ze mną tak nie bardzo, bo wiesz.
Wiem. Ty jesteś bardzo słaby w, w Fortnite'a.
Jestem bardzo dobry, co ty kłamiesz widzów.
Nie kłamię widzów. Racja, ty nawet nie robisz fragów.
No i bo mnie to nie interesuje.
Nie interere.
Mnie interesuje Merek i jego strzelanko.
Hmm, hmm. No nie.
Później jeszcze, jeszcze jeden film jakiś znalazłem, jak u nas znowu choinka była ubierana, jak on tańczył po tej choince, jeszcze mniejszy był mały.
Parabole tańczą, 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 tańczą.
<laughs> Tańczył, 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 parabol, parabole tańczył, tańczył, tańczą, tańczył, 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 parabole, para, parabole, tańczą, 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 parabole.
No nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Jeszcze raz się zapytam, co ja zrobiłem. Co ja właśnie zrobiłem? Ja już odpadłem. E, bo tak trochę twoja mama wyszła i wiesz, tak trochę To się wytnie?
Hmm, wiem, wiem, wiem. Tak, to się wytnie. Parabole.
Ale tylko dźwięk, czy też będzie trzeba wziąć cały film? O, ależ ratunek.
Ależ help.
Jaki help.
Za chwilkę bociki zaczną spadać w dół.
W dół, w dół, w dół, w dół. Wiesz, wiesz jak ja kiedyś byłem daleko w, w Lava, w Lavaland?
No nie!
Dobra.
Strącił mnie!
Do widzenia.
Nie, ja bym chciał zobaczyć w ogóle, jaki bocik wygra.
Ja, ja, ja nie, ja nie.
A ja tak, a ja tak, a ja tak.
No.
Reklamy, rozumiem cię.
Nienawidzę.
You hate. <laughs> O, jest sam na sam. Czarodziej z typkiem. Super. Który wygrał? Czarodziej.
O wow.
Tak.
Dobra, trzeba wyjść.
No, Mernow chwilowo wychodzi ze Bumbla, guys.
Bo ma... Tak, bo...
Teraz robimy one p one.
Odbieramy nagrodę.
O nie, o nie.
Lucky spin, co będzie? Co będzie? Wierzcie mi lub nie, ale trafiłem jakąś dziwną pielęgniarkę, którą już miałem.
<laughs> To faktycznie lucky loot.
Dobra, już tworzymy.
Ja już robię one p one.
Dobra, na...
Block Dashu.
Tak. Na Block Dashu.
Dobra.
No.
A kodzik...
To błąd.
Kodzik to trzy dziewięć zero
Trzy, nie, zero.
sześć dziewięć trzy. Co? <laughs> Dobra, rozumiem.
Dobra. Nie, dobra. Nie. Dobra, na Block Dashu. To ja z tobą wygram.
Hmm. Piszcie w komentarzach, kto kogo porobi, hehe. Ja liczę na to, że ja.
Nie. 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 Co ja mówię? Nie.
Tak.
Nie nastawiaj się na to tak bardzo, młody człowieku. Jestem od ciebie starszy o kilka miesięcy.
Aż tak dużo.
Tak.
Dobra, misiu, nie podajmy swojego wieku na YouTubie.
Dobrze. A ok. Ta piosenka w tle mnie rozwala.
<laughs> Mnie, mnie też.
Piosenka w tle mnie rozwala. Patrz. O nie!
Haha, co?
<laughs> Aha.
Co on robi? Mm.
Dobra, nie chce mi się.
Is a sauce.
Wow, ależ ty jesteś dobry. Ok, stoimy. Jest. Yeah, boy.
Co jest?
A,
Ja prawie zrobiłem save'a.
dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Nie strasz, nie strasz.
Panie Mernow.
Co?
Przypominam, że pan jest gościem.
Przepraszam, ale nie mówi się Mernow, tylko Mernow.
Sorry! Nie wiedziałem.
Przepraszam, panie Francol.
A, to dobrze pan powiedział.
Nie wiem.
trzy dziewięć osiem
Tak, dziewięć, trzy, dziewięć, osiem, dziewięć, zero, dwa.
dziewięć zero dwa.
Dobrze, panie Francol. No. Wyjdź.
Dobra. Od nowa.
O.
Wyłaź. Wpisuj kod inny.
No dawaj.
dwa jeden jeden pięć dziewięć cztery.
dwa, jeden, jeden, pięć. Tak, dwa. pięć, dziewięć, cztery. Co ja piszę? Wyjdź! Panie!
No nie, ty byłeś!
No właśnie nie wiedziałem, że byłem. Dobra.
Dobra, ludzie.
Dobra. Przepraszam.
Ostatni raz.
No wyjdź mi.
This is ostatni raz.
Dobra. To jest ostatni raz.
Panowi Mernow się zlagował Bumble Guys.
Nie mów Bumble Guys, mów normalnie.
Prawa autorskie.
Właśnie. Co jest? Okej, już wszystko git. Dobra.
A ludzie...
To ja sobie też będę nagrywać ekran, bo coś mi nie działa mikrofon. Chyba że mi zadziała.
No, teraz siedem siedem siedem.
Czekaj.
Nie czekam. Nie mogę czekać. siedem sześć dziewięć dwa.
Łeee.
Prosimy o zachowanie powagi.
No dobrze, może się uda. To nie ja byłam Ewą. To nie ja skradłam drzewo. Dobra, Amelka, nie pisz mi czegoś.
Uuu, panie Mernow.
To jest moja kuzynka.
Jej! Ogólnie chcecie odcinek z pobijania rekordu świat, świat,
Tak, tak. Tak, na pewno, na pewno go pobijemy.
świata w przechodzeniu Block Dash.
Tak, na pewno go pobijemy.
No.
Nie ma szans.
Wiem, ale ja z moim kumplem no przeszedłem raz i to trzy minuty graliśmy.
Wow.
To dużo.
A wiesz, że ja przez przypadek włączyłem sobie Abrę i tam z Wojanem robili to półtorej godziny ponad.
Nie, nie robili Block Dasha półtora godziny.
Tak. Robili. Ale potem ich wyrzucili twórcy. Przepraszam, że to mówię, chociaż ja ich nie lubię, ale ktoś z was może lubić, więc tak. Dobra, do widzenia. Dobra.
Ta muzyczka w tle.
Tak.
Kto ją w ogóle robi?
Uuu, odpadniesz. Nie, nie odpadł.
Widzisz, no to ja jestem trajch.
No, myślałem.
Ty rozwalaj, mi się nie chce.
Myślałem, że ty taki słaby. Ale jednak nie, aż tak.
O nie!
No spokój. Co się dzieje? Co się stało?
Zatkało kakao.
Właśnie! Co się stało?
Nie, akurat na moim ulubionym.
To było moje ulubione.
Moje też. Porobiłem na tym wielu typków. Ja się, ja muszę sprawdzić, czy się nagrywa. Nagrywa się, okej.
Dobra, dobra. Co ja zrobiłem? Czemu mi powiedziało, żeby... Dobra, to teraz ja tworzę.
Okay. Reklamy. Norma reklamy.
Custom game. Tak, custom game, tak, przepraszam.
A? O co ci chodzi?
No o zrobienie gry! Tej, takiej.
A.
Accept, select, create.
Jaki tam kodzik, panie Mernow?
pięć, cztery, osiem, osiem, siedem, osiem.
Już. Nie no, ta muzyczka w tle mnie rozwala. Panie Mernow, czy pan umie...
Jest już trzecia, panie.
Czy pan umie triki na Block Dashu?
Tak, potrafię.
Uuu, a jakie?
Robić jakieś dziwne akcje.
To pan ma siedemnaście lat?
Nie.
A, a ile?
Haha, nie powiem.
Bo ty nie wiesz.
Tak, ja nie wiem, ile ja mam lat.
Naprawdę?
Nie.
Teraz się dowiedziałeś? Co jest?
Nie.
Przeskoczyłem przez ścianę! Widzowie potwierdzą!
Tak czasem można.
Ale czas.
Tak czasem
A to była byle jaka akcja.
jakieś dziwne akcje to się dzieją, widzowie.
<laughs> Widzowie. Ale naprawdę, polecam.
To nie. Magda G.
<laughs> Co? Polecam kanał pana Mernowa.
Tak.
Mernowa. Przepraszam, nie chciałem.
Tak. Ja jestem świetny.
<laughs>
E, ja lubię nagrywać gry różne i tak jakby...
Tak, jak on żadnej gry na kanale nie nagrał, widzowie.
Tak, tak, no na pewno. G G S to co?
Aha, jedną grę nagrywa, kurde.
Nagrałem, tylko je... Co my robimy?
<laughs> Nie wiem. Kłócimy się.
Dobra, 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 szybko. Tu, tu, tak jest.
Dobra.
O! Jest!
Nie udało mi się tego trika zrobić.
S.
<clears throat> Jaki ze mnie... Dobrze, widzowie.
S.
Ostatni one p one. Ja wiem, że ja nic nie wygrywam.
Nie, może nie one p one.
one p one ostatni.
To zagramy grę i wygramy.
Albo dobra, zagrajmy grę na grupie.
Dobra, czekaj.
Ja już zrobiłem grupę, panie Mernow. Widzę, że pan masz reklamy.
Poczekaj! Tak, ja mam reklamę jak zwykle. Moja tapeta to jakiś dziwny uśmieszek na czarnym tle.
Ach, panie Mernow.
Ja kocham tą tapetę. I jeszcze zrobi... Mam na kanale... Miałem chyba, albo mam... Karima Benzemę jak otwierałem. Paczuszkę.
No.
dziewięćdziesiąt osiem overalla.
Overall, czyli?
Ocena ogólna.
A, ale ty go masz w składzie?
Nie, bo to było w dwudziestej dwójce.
A. A skąd ty go trafiłeś?
Z normalnej siedemdziesiąt pięć plus.
Co?
No.
Polecam wbić na kanał Mernowa, bo on nagrywa FIFA. Jakby, jakby ktoś chciał, albo ktoś lubiał FIFA, to polecam wbić.
Nagrywa. Czasem. No klikaj! Tak, to moja ulubiona gra.
Jego favorite.
Favorite jak już.
Jakby byli Anglicy na kanale, choć wątpię.
Favorite, my favorite game is FIFA twenty-three.
Oh my goodness! O nie, nie gramy na boty, nie gramy na boty. Ostrzegam.
Jakiś Przemo cztery siedem mnie zepchał. Ale...
No, to dobrze, to dobrze.
Ale spokój grabarza.
<laughs>
Tak, chodź. A jednak nie, jednak nie, jednak nie. Co ja robię?
Nie wiem, ale wiem, że ja wygrywam.
Um,
Spokój.
nie możesz.
Spokój na grze.
Spokój grabarza.
<laughs>
Patrz na mój licz. O nie, coś mi nie za... Coś mi zacięło.
Mernow, leć po prostu.
Ale coś mi zacięło, ja bym zrobił śliczny triczek.
A ja zrobiłem triczko. Mhm.
A i przez przypadek.
Tak, przez przypadek.
No. No, zejdź.
Idź pan do salonu.
Zejdź, Kubuś.
O nie, Hot Wheelsy, nienawidzę tej gierki.
Dobra.
A?
O nie, nie zaskoczyło mnie.
No ja też nie zeskoczyłem.
A mi dobrze nie zaskoczyło. Jest, udało się, w końcu.
O, widzę cię.
Po siedmiu latach męk.
Mernow.
Jest, udało się idealnie.
Ja też idealnie.
Dobra, ja to się nie bawię w jakieś głupociki. Jak inni to robią, ja to po prostu normalnie.
Widzieliście, widzowie, jaki trik? Pierwsza klasa.
Ta pierwsza klasa to ty byłeś w niej kilkanaście lat temu.
No właśnie.
Albo kilka, nie pamiętam już.
Kilkanaście, panie Mernow.
To kilkanaście, jak ty masz tyle lat, a tyle. E, co jest z moim... O nie!
Gdzie pan jest, bo ja na pętli.
Ja już zapętlił troszkę kawałek. Ja przy krokodylu wjeżdżam.
A ja już na szlabanach. Już?
No.
To ja nie przejdę.
Nie przejdziesz chyba. Nie, nie przejdziesz.
Nie przejdę.
Nie przeszedłeś, panie. Oglądaj mnie pan.
Nie ma szans, ja pana be- nie będę oglądać.